Siemanko, dziś będzie pierwszy odcinek z Robloxa i zobaczymy, czy wam się podoba ogólnie, bo ja... I, i to będzie... I gramy w grę. No będziemy po prostu grać w grę, która moim zdaniem jest mega fajna, grałem już się z kolegami, mam siedemdziesiąt osiem tysięcy. A, a to jest trzydzieści siedem expa. Tutaj spawnujemy z auto. Ogólnie moim zdaniem najlepszy, tu mogę jeszcze lepsze, ale wolę to. Moim zdaniem najlepszą pracą w to jest właśnie ta praca, jak to się nazywało? Um, jak to się nazywało? To jest... O kurde, zapomniałem jak to się nazywa. Ale mniejsza. Ogólnie dlaczego? Bo ta praca e, przynosi e, szybkie pieniądze. Na początku masz dziesięć tysięcy. Ojojoj, żeby na mandaty starczy, starczyło przez chwilę. Ogólnie w sumie tutaj się e, paczki e, zwozi. W sumie, więc e, na tej pracy jeszcze są inne prace. Policjant, ogólnie może być nawet złodziejem, ale ogólnie złodziej to jest czasami beznadziejny, no bo patrzcie, tutaj N L G C, patrzycie ile ma, jest policjantów. W tym przypadku jest dziewięciu policjantów, czyli normalnie, ale to więc się nie opłaca ogólnie na dziewięciu policjantów, bo oni was często mogą złapać, no bo jest mniej graczy niż na przykład, za chwilę będziemy skręcać w lewo, niż, e, <laughs> o kurde, e, więcej graczy niż na przykład, jest ogólnie na przykład więcej policjantów niż złodziei i przez to na przykład może zrobić tak, że nawet na dwóch, we dwóch autach mogą was na przykład gonić. U mnie tak już było parę razy. W sumie większość pieniędzy to zarobiłem z właśnie z tą z, e, złodzieja. No, no bo ogólnie z, jeszcze miałem na początku pracę tego, jak on się nazywa, strażak. I ona mi się ogólnie nie spodobała. No bo ogólnie ta praca z, tam strażaka jest ogólnie moim zdaniem chyba trochę nawet nudna, jakby, że po prostu tylko to samo robisz, a jakaś wypłata wielka to to nie jest. A moim zdaniem. Sorry, że, jeżdż, że tak dziwnie jeżdżę. Bo większa, wielka wypłata to to nie jest, więc to. E, więc co robicie na początku, żeby ogólnie wejść w tego, wejść w tą, w to, do tej pracy? Najpierw macie początkowe auto i wam poka- i idziecie do tego auta Klikacie M, jak jesteście na laptopie lub komputerze, klikacie M, czyli mapę. Klikacie sobie w Truck Company, czyli tutaj, gdzie pokazuję myszką. Nie myszką, tylko tym znacznikiem, że Truck Company. Jedziecie tam autem i możecie tutaj macie to, tą trasę. Jedziecie tym autem, no i jak już tam dojedziecie e, za, e, i wchodzicie do, do tam pomieszczenia, jest taki typ, e, klikacie do niego E i tam klikacie Start Company, Start e, coś tam, Shift Start czy coś takiego. Się klika e, myszką oczywiście. No i wtedy już jesteście, a tam jak pokazywałem na początku, to tam się jest, jak gdzie się respi auto, to tam respicie sobie auto początkowe. No i musicie kliknąć unlock, dlatego że nawet te pierwsze musicie kliknąć unlock, e, dlatego że wie, więcej wam nie poz-, e, że na początku unlock trzeba kliknąć, ale tak to ja już e, mam drugie auto, dlatego, bo ja mam już e, tamto zielone, to wam pokazywałem, ale ja, ja go nie lubię jakoś mega, ono jest słabe. Jak się dos-, na przykład mandaty się normalnie dostaje, jak coś się s-, y, zrobi. Ogólnie policjantem to zależy, jak opłaca się być. Czasami opłaca się być e, nawet policjantem, czasami się nie opłaca moim zdaniem. Bo w niektórych momentach to jest jak za dużo jest policji, to w ogóle nic nie dostaniecie, dlatego że jest, e, zawsze będą przed wami często. E, prawie nic nie dostaniecie, a jak jest za mało ich, to, to wtedy znaczy, że to może być dużo, za dużo złodziei i przez to na przykład czasami się nie opłaca, jak są strzelanki, bo na przykład są strzelanki na tych, na serwerach, gdzie po prostu y, ci złodzieje strzelają się z policjantami i, po, i biorą bronię. Potem można kupić od dealera takiego. Ja chyba nie powinienem mieć czas na mapie, bo mam pracę, a nie jestem złodziejem. Zło- jak być złodziejem? Po prostu nie wybierasz żadnej pracy. No i, i nawet nie trzeba wybierać, po prostu nie wybierasz żadnej pracy, jesteś złodziejem. I to tak działa. Nie złodziejem, ale możesz być złodziejem. Jak, jak się okrada, to mogę pokazać w następnym odcinku. Yy, I to będzie zależało. Zrobię tak z dwa odcinki z tej serii. On mnie wywalił z auta, jakby uderzył we mnie. Zrobię tak z dwa odcinki. O, tutaj, tutaj się jest pokazane, że męczycie się. Zrobię dwa odcinki z tej serii yy, i to tyle i skończę nagrywać. Chyba że będziecie chcieli, to mi napiszcie w komentarzach, jak będziecie chcieli więcej. Zobaczę też od polubień. Bo jak będzie mało, zero polubień, parę wyświetleń, to po prostu, za, za, po prostu będzie normalnie z Minecrafta. Dobra. Um, o, jednak zielona.
O, tutaj pokazuje mi, em, że w tą stronę mam jechać, jakby to pomarańczowa linia, dlatego że jestem w tej pracy. Mi wszystko koledzy po- pokazali, jak w to grać. Dlatego, że ja bym nie potrafił. A ja... No i tam jak e, wchodzicie tam do sklepu, którego chcecie okraść, idziecie tam do kasy i nie klikacie E, tylko F, bi, po prostu i wtedy tam to bije i trzeba po- poczekać jakiś czas i potem jak to się wtedy zniszczy, no i możecie, a wtedy i bierzecie i wylecą z tego banknoty i tam klikacie E na nie, przytrzymujecie i wtedy macie. Nie wiem, jak to jest na telefonie, bo nigdy nie grałem na telefonie, więc kurde, fotoradar. O, o nie, i to będzie jedno z moich nieulubionych miejsc, gdzie trzeba zaparkować, bo jednym z nich jest dosłownie obok pociągu. Nie wiem, czy pociągiem się da jechać, chyba nie. Ogólnie jak nie macie przy sobie auta, bo gdzieś w ogóle, albo jest zniszczone, to używajcie sobie te, tych, tych motorków. One są opłacalne, no tylko jak macie jakieś, bo one tam pięćdziesiąt na minutę, ale możecie gdzieś podjechać do pracy od razu. O, ale nie w tą stronę. Ej no, a w sumie ja, ja mu tak zagrodziłem drogę. Ogólnie tak... Oj, dobra, to jest jednak ucieka. Ogólnie moim zdaniem, jak nie, że... Ogólnie jak nie lubicie moich filmów, bo na przykład ja widziałem jeden e, komentarz, który mówił, obrażał mojego kota, że powiedział głupie imię i takie rzeczy, no to po prostu jak wam się nie podoba, no możecie to napisać, e, to nie piszcie tak szczerze tego, no bo po co wam to? No bo po co wam to? E, na przykład mi będzie smutno później, e, z tego powodu ja wam coś odpiszę wtedy, ten komentarz coś niemiłego i później e, wam może być smutno albo coś takiego. I to jest niepotrzebne trochę. W ogóle mówcie, czy chcecie transmisję na żywo, piszcie, bo ja już mogę robić transmisję na żywo. Więc będę wam zapowiadał, o której... O, tutaj trzysta sześćdziesiąt dolarów po prostu zagranie samo. Gra e, wam daje. Ojeju. E, I ogólnie ja odpisałem na ten komentarz, ponieważ chciałem w sumie e, odpisać, e, bo nie lubię. I ogólnie ta osoba, moim zdaniem jakby nie była lepsza w sumie, bo ta e, ma, ale głupie imię, no to ja mu odpisałem po prostu ale głupi, e, głupi masz nick, no bo kurde, typ, który ma kotlecik albo jakieś, w ogóle co to było, jakieś na pyrze, peł, coś tam, e, to moim zdaniem to też taki trochę głupi nick, więc jak wyzywam nazwę mojego kota, to niech spojrzy na nick. Tylko to chciałem powiedzieć i w sumie Ja rozumiem, no można się tam wyrażać na YouTubie, że jak wam się coś nie podoba. Ja tam na TikToku już raz mów-, e, nie mówiłem, ale odpisałem. Ale to takiej osoby, która wyzywała innych po prostu, a ja nikogo nie wyzywam, no oprócz tego teraz powiedziałem, o widzicie? I to jest to miejsce, co właśnie. Ile to już się nagrywa, bo nie chcę zbyt długo. W ogóle, czy wam się podoba jak e, moje wi- wideo? Bo mi się wydaje, że może niektórym się podobać, a niektórym, a większości nie, dlatego że tam mam sto jeden wyświetleń na najsławniejszym filmiku, e, które jest najbardziej expa. trzydzieści? Dobra. Okej. Zobaczę, jak się nagrywa. dziewięć minut. Dobra, no. Do, e, do następnego odcinka. Mówcie, czy wam się podoba. Zobaczę też po lajkach, bo może ktoś nie pisać e, w komentarzach. No to siemanko, do następnego razu.